Nie mówisz płynnie po angielsku. Sprawdź, czy to naprawdę przekreśla Twoją karierę w analizie danych i w I T. Zastanawiałaś się kiedykolwiek, czy brak perfekcyjnej znajomości języka angielskiego wpłynie na Twoje możliwości przebranżowienia do I T? Czy masz obawy, że bez odpowiedniego akcentu i zaawansowanego technicznego słownictwa nie znajdziesz lub nie odnajdziesz się w nowej pracy? A może chcesz zmienić ścieżkę kariery i boisz się, że bariera językowa będzie dla Ciebie nie do pokonania? Odpowiem właśnie na te pytania w tym wideo. Cześć, tu Dagmara i na tym kanale pokazuję, jak zostać analitykiem danych w I T nawet bez doświadczenia. Pomagam kobietom w rozwoju ich karier. Przeszkoliłam ponad dwa tysiące osób, które chciały zmienić swoją pracę na lepszą właśnie w analizie danych. I znajdziesz na tym kanale pełno wskazówek, jak wkroczyć na nową ścieżkę kariery. Z jednej strony angielski jest wszechobecny w branży I T. No bo mamy webinary, dokumentację po angielsku, narzędzia, które korzystają z angielskiego słownictwa, ale czy naprawdę musisz mówić tak jak native speaker, żeby odnaleźć się w tej branży? Nie. Pokażę Ci dzisiaj, że angielski jest ważny, ale nie musi być barierą wejścia do I T czy do analizy danych. Nie musisz startować z poziomu C dwa, żeby pracować jako analityk, analityczka danych. Wystarczy rozumieć dokumentację oraz czytać artykuły. No i poradzić sobie z takimi podstawowymi poleceniami. Wielu specjalistów nadal boryka się z nieperfekcyjnym angielskim i nie potrzebują go tak intensywnie szkolić, ponieważ taki poziom B jeden im absolutnie wystarcza. Pamiętaj też, że jak już dostaniesz pracę, to możesz stopniowo podnosić swoje kompetencje w tym kierunku. Mamy dwudziesty pierwszy wiek i dostęp do narzędzi takich jak Google Translate, więc nawet jeżeli trafisz gdzieś na trudniejsze fragmenty, czy to w dokumentacji, czy w mailu, czy na przykład w narzędziu, którego używasz, zawsze możesz je przetłumaczyć. Istnieje mnóstwo kursów online z napisami, możesz po prostu zacząć oglądać filmy w języku angielskim z angielskimi napisami i w ten sposób obyć się z tym językiem. Ale kiedy ten angielski będzie bardzo ważny? W międzynarodowych korporacjach angielski to jest często język, którym będziemy się posługiwać na co dzień, czyli w nim będziemy się komunikować z innymi członkami zespołu, w nim będziemy pisać maile, w nim będziemy tworzyć kod. Innymi słowy, codziennie tego języka będziesz używać, ale nie każdy z nas musi pracować w międzynarodowej korporacji. Więc jeżeli jeszcze ten angielski Twój nie jest na takim poziomie B jeden, żeby móc swobodnie porozmawiać na zwykłe tematy typu jak się czujesz, jaka jest pogoda i, e, co zjadłaś dzisiaj na śniadanie, no to możesz poszukać pracy w firmach, które nie będą współpracowały z klientami zagranicznymi, albo po prostu unikać też międzynarodowych korporacji. I stopniowo wraz ze wzrostem Twoich umiejętności rynek pracy Ci się poszerzy, bo z językiem angielskim oczywiście tych ofert pracy będzie więcej, no ponieważ, tak jak już mówiłam, otworzysz drzwi do, e, firm, które pracują z zagranicznymi klientami, korporacji międzynarodowych, czy też ofert pracy za granicą. Wśród moich kursantów są przykłady przebranżowienia z sukcesem na analityka danych bez znajomości języka angielskiego. Natomiast każda z tych osób docelowo tego języka chce się nauczyć i już rozpoczęła naukę w tym kierunku. Więc jak to zrobić? Jak rozwijać swój język, jednocześnie nie rezygnując z pracy i aplikując na stanowiska. Oglądaj YouTube po angielsku. Możesz oglądać branżowe wideo, które są związane na przykład z dziedziną analizy danych, ale są w języku angielskim. Włącz sobie do tego transkrypcję, napisy i ucz się tych słówek technicznych, obywaj się z tym słownictwem i z tym językiem technicznym. Znajdź jeden, dwa artykuły w języku angielskim związane z dziedziną, która Cię interesuje i jeżeli czegoś nie wiesz, tłumacz sobie, tak żeby poznawać słownictwo, tak żeby znowu obywać się z tym językiem, nie tylko słuchając YouTube'a czy oglądając, ale także czytając. Dodatkowo możesz dołączyć pisanie, czyli na przykład przygotować swoje C V w języku angielskim. Pamiętaj jednak, że Twoja wartość nie kończy się na języku. Zawsze najważniejsze będą te kompetencje analityczne. Jeżeli pokażesz, że potrafisz, to naprawdę ten język angielski nie powinien być barierą. Bardzo dużo widzę też przypadków wśród moich kursantów, że boją się startować, bo uważają, że ten angielski jest za słaby. A uwierz mi, jest ogrom specjalistów, którzy wcale tego angielskiego na wysokim poziomie nie mają. Ja też popełniam błędy. Nawet teraz, po wielu latach pracy, zdarza mi się poplątać i pomylić jakieś słownictwo i uwierz mi, nigdy nikt nie zwrócił mi uwagi, zawsze jest to odbierane naturalnie, ponieważ język angielski nie jest moim pierwszym językiem. I uwierz mi, nie jesteś pierwszą osobą, która startuje z podstawowym angielskim do branży analizy danych czy I T i wielu osobom już to się udało. Skoro wiesz, że angielski nie jest taką barierą nie do przekroczenia, to zacznij rozwijać umiejętności analityczne i ten język ćwicz, tak aby te kompetencje wzrastały razem z Twoją nauką. Jeżeli potrzebujesz więcej takich wskazówek dotyczących przebranżowienia pracy w I T i analizy danych, to zapisz się na mój newsletter i uzyskasz tam mnóstwo różnych wskazówek, ciekawych informacji i praktycznych tipów wprost na Twoją skrzynkę. Link do zapisu znajdziesz w opisie, zrobisz to pobierając jeden z moich darmowych prezentów dla Ciebie pełnych wiedzy. Pamiętaj, nie od razu Rzym zbudowano i z czasem Twoje umiejętności analityczne i językowe będą stopniowo rosnąć, a Ty przebranżowisz się i zostaniesz specjalistą w I T. Do zobaczenia w kolejnym filmie.